Dobra, kochani, oto moje pięćdziesiąt osiem kroków pielęgnacji, same podstawy. Dzień dobry, witajcie na kanale Corette. Dzisiejszy film jest o tym, jak używając kosmetyków możemy sobie nieświadomie wyrządzić mniejszą bądź większą krzywdę oraz kiedy używamy kosmetyków, ale nie widzimy oczekiwanych efektów. Będzie to subiektywna lista, więc jakby się uprzeć, to pewnie można by było dopisać tutaj jeszcze parę case'ów, ale jednak z moich obserwacji wynika, że te rzeczy, które tutaj padną w tym filmie, zdarzają się najczęściej. Zacznijmy więc od najważniejszego, czyli od braku określonego celu pielęgnacji. To, co się z tym bardzo często łączy, to też jest brak wiedzy na temat tego, co jest przyczyną, takim punktem zapalnym problemów, z jakimi mierzy się wasza skóra. Bez tego naszego celu i przyczyny problemów można sobie dryfować po morzu produktów w nieskończoność i nie widzieć efektów. A czy ktoś tu lubi marnować pieniądze? Generalnie oczyszczanie, nawilżanie i ochrona przeciwsłoneczna to są trzy podstawowe i nieodłączne kroki każdej pielęgnacji, bez wyjątku. Ale oprócz tego każdy z nas mierzy się ze swoim jakimś wyjątkowym wyzwaniem skóry, jak na przykład chce się uporać ze skórnikami, chce wyleczyć trądzik, chcę rozjaśnić przebarwienia. Żeby móc to zrobić, trzeba przede wszystkim poznać przyczynę, dlaczego one się w ogóle pojawiły. Bo dopiero wtedy będzie można eliminować tę przyczynę, która tylko w nieskończoność nakręca ten nasz problem. A jak wiadomo, przyczyna może leżeć w różnych miejscach. Może to być dieta, zaburzenia hormonalne, stres, może to być generalnie niezdrowy tryb życia i koniec końców błędy pielęgnacyjne. A kolejną taką już kosmetyczną rzeczą, która przybliża nas do tego celu upragnionego, jest wybieranie właśnie odpowiednich składników i, i formuł do potrzeb swojej skóry i unikanie tych, które jej nie służą. I następuje wtedy pielęgnacyjny sukces.
Cera Party.
Niby takie proste, prawda?
Nie.
Ale szukanie przyczyny i takie świadome obserwowanie skóry, co jej służy, co nie, może trwać miesiącami, szczególnie w przypadku trądziku, bo tutaj bardzo dużo rzeczy może na niego wpływać. Ale lepiej tak, niż układanie sobie pielęgnacji do końca swoich dni na chybił trafił. No i jeszcze bardzo ważną rzeczą jest to, żeby na bieżąco obserwować potrzeby swojej skóry, bo skóra się zmienia. Normalna sprawa, ciało się zmienia. Raz ustalona pielęgnacja nie będzie taka, wiecie, na zawsze. Filmów o przyczynach powstawania różnych problemów skórnych będzie na tym kanale dużo, no bo od tego wszystko się zaczyna. Tutaj macie parę przykładów takich właśnie filmów. Jeśli jesteście ciekawi następnych, to naturalnie zapraszam do subskrypcji. Kolejną rzeczą jest używanie kosmetyków po dacie przydatności. I nie chodzi tylko tutaj o datę ważności, bo to jest wiadoma sprawa, ale również o taką mniej oczywistą rzecz, jaką jest symbol P A O. P A O jest to skrót od Period After Opening, mój angielski, i oznacza okres, przez który kosmetyk jest ważny po otwarciu. Na produktach znajdziecie ten symbol pod postacią takiego okrągłego pudełeczka z liczbą miesięcy w środku. Więc jeśli w środku jest szóstka, to oznacza, że po otwarciu kosmetyk nadaje się do używania przez sześć miesięcy. Często produkty z witaminą C mają niskie P A O, bo często formy witaminy C mają niską stabilność, co oznacza, że szybciej tracą swoje właściwości. I tak, są różne formy witaminy C, mniej lub bardziej stabilne, Ale chcę tutaj tylko tak zasygnalizować, bo zauważyłam, że kosmetyki z witaminą C, których ja używałam, bardzo często właśnie miały te P A O trzy sześć miesięcy. Więc zwróćcie uwagę na liczbę P A O i jeśli chcecie być bardzo skrupulatni albo wiecie, że na bank nie zapamiętacie momentu, kiedy otwieraliście jakiś kosmetyk, to możecie markerem sobie na opakowaniu zapisać datę, żeby wiedzieć, kiedy zaczęliście go używać.
Na bank.
Raczej kiedy go otworzyliście, bo to może nie być to samo. Kolejny punkt to brak konsekwencji używania kosmetyków. Tutaj po prostu chodzi o ich nieregularne stosowanie. Co by tu dziś nałożyć na twarz? Dobra, niech będzie to. E, nie działa. No to może to też nie za ciekawy. <gasps> Zapomniałam kompletnie o tym serum. Gdzie ty się ukrywałeś przez ostatnie trzy tygodnie, co? Dobra, w sumie tu też szału nie ma. Co my tu mamy następnego? Składniki aktywne potrzebują czasu, żeby dać dobre efekty. I zazwyczaj nie dzieje się to w tydzień. Jedne potrzebują miesiąca, inne dwóch, jeszcze inne mogą nawet więcej. Po prostu pozytywne zmiany w skórze zachodzą stopniowo. U jednych szybciej, u drugich wolniej, ale u nikogo nie dzieje się to z dnia na dzień. Dlatego potrzebna jest ta regularność stosowania kosmetyków. Ale uwaga, regularnie nie oznacza codziennie, bo to zależy od rodzaju produktu. Na przykład peelingu kwasowego nie będziemy na skórę nakładać dzień w dzień, bo to by było dla niej za dużo. To jak często jest nakładany dany produkt zależy oczywiście od potrzeb skóry i właśnie od rodzaju danego produktu, ale ważne jest, żeby zachować tą regularność i konsekwencje jego stosowania. Dla bezpieczeństwa muszę jeszcze koniecznie dodać, że są wyjątkowe sytuacje, kiedy nagle ze skórą zadziało się coś niedobrego, na przykład reakcja alergiczna albo podrażnienie, więc w takiej sytuacji oczywiście trzeba natychmiast przerwać używanie takiego produktu. Kolejny punkt to jest wprowadzanie do swojej pielęgnacji zbyt wielu nowych produktów naraz. Cała afera tutaj polega na tym, że jeśli jednocześnie zaczniemy używać zbyt wielu zupełnie nowych kosmetyków i ze skórą zadzieje się coś niedobrego, czy podrażnienie, czy wypryszczenie, czy cokolwiek, to nie będziemy wiedzieć, który z tych produktów jest winowajcą. Dlatego lepiej jest stopniowo wprowadzać całkowicie nowe kosmetyki do pielęgnacji, bo łatwiej jest zauważyć, co nam służy, a co nie. A już na pewno należy tak robić w przypadku skóry wrażliwej i alergicznej. No i w tym punkcie to tyle. Idziemy do następnego. Higiena używania kosmetyków. Tutaj mam na myśli przede wszystkim produkty, w której jest możliwość wsadzenia palucha, jak na przykład kremy w słoiczkach oraz produkty z pipetą. Pipety nie przykładamy do twarzy, nie dotykamy jej. Ja wiem, że to wygląda pięknie, sexy, fajnie i w ogóle kusi, żeby tak zrobić, ale nie, nie robimy tego. W ogóle pipeta, śmieszne słowo, pipeta. Na rękach, na twarzy mamy swoją florę bakteryjną, której lepiej jest nie przenosić do kosmetyków. Oczywiście w produktach są konserwanty, które powinny zapobiegać rozwojowi bakterii. No i chemicy generalnie zdają sobie sprawę, jak tworzą taki zakręcany produkt, że paluch zostanie tam wpakowany i tak formułują kosmetyki, ale już produkty z pipetą nie są przeznaczone do kontaktu ze skórą. Tak czy siak, skoro jest bardziej higieniczna opcja, to czemu by z niej nie skorzystać? Szczególnie jeśli mamy skórę problematyczną albo z jakiegoś kosmetyku korzysta więcej niż jedna osoba. Hmm, to też jest istotne. Ze słoiczków lepiej jest wydobywać produkt patyczkiem do uszu. Są też specjalne szpatułki do takich rzeczy, które można znaleźć przez internet. Na przykład do masełek do demakijażu właśnie często są dodawane szpatułki, a produkt z pipetą najzwyczajniej nakładać bez kontaktu ze skórą. Kolejnym punktem jest używanie zbyt wielu agresywnych składników aktywnych naraz. I mówiąc agresywnych, mam tu na myśli składniki złuszczające lub powodujące podrażnienie skóry, szczególnie w wyższych stężeniach. I należą do nich przede wszystkim retinoidy, kwasy czy witamina C. Pielęgnacja jest złożona i wiele rzeczy składa się na to, czy widać pozytywne efekty, czy nie, ale jednocześnie taka codzienna rutyna pielęgnacyjna wcale nie musi być skomplikowana, wręcz nawet nie powinna.
Dobra, kochani, oto moje pięćdziesiąt osiem kroków pielęgnacji, same podstawy.
Mm-mm. Co za dużo, to niezdrowo, a minimalizm kosmetyczny bardziej się opłaci na różne sposoby. Podać jeszcze jakiś przerysowany przykład? Proszę bardzo! Jeśli podczas jednej pielęgnacji w różnych produktach pojawiają się i różnego rodzaju kwasy, i witamina C, retinoidy, niacynamid, jeszcze do tego dochodzą maseczki z glinkami, to na dłuższą metę to się dla skóry skończy źle. Czy wysuszeniem, podrażnieniem, wypryszczeniem. Ogólnie różne scenariusze negatywne mogą się tutaj wydarzyć, więc przekombinowana pielęgnacja jest tak samo niekorzystna, jak zupełny brak pielęgnacji, a w zasadzie nie wiem, czy nie jeszcze gorsza. Zaczynanie od zbyt wysokich stężeń. Ten punkt łączy się poniekąd z tym poprzednim, bo tutaj również chodzi o przesadzenie z pielęgnacją, ale w trochę inny sposób. I są składniki, na które trzeba uważać, które trzeba stopniowo wprowadzać do pielęgnacji, zaczynając od niższych stężeń, bo w ten sposób będziemy budować tolerancję skóry na ten składnik. W przeciwnym razie może się skończyć podrażnieniem i innymi historiami. Więc wyższe stężenie czy częściej nakładany jakiś produkt wcale nie oznacza, że osiągniemy lepsze efekty. Do tej grupy należą przede wszystkim te składniki, które padły w poprzednim punkcie, czyli retinoidy, złuszczające kwasy czy witamina C. W ogóle witamina C to jest fantastyczny składnik, to jest cudowny antyoksydant, ale w stężeniu piętnaście do dwudziestu procent potrafi podrażniać. Szczerze mówiąc, to już nawet dwanaście procent witaminy C niektórych podrażnia. W razie czego, jak już testujecie nowy składnik i macie produkt z takim powiedzmy średnim stężeniem tego składnika, to można go używać co drugi, trzeci, czwarty dzień, byle nie codziennie, tak jak wspominałam wcześniej, i sprawdzać reakcję skóry. Ale nie gwarantuję, że już po pierwszej aplikacji tego składnika nie pojawi się podrażnienie, bo to zależy od wielu czynników. Jaki to jest składnik, jakie jest stężenie tego składnika i w końcu jak wrażliwa jest wasza skóra. Ten punkt może nie jest o tym, jak nie używać kosmetyków, tylko bardziej o tym, kiedy używamy tych kosmetyków, po prostu staramy się ze wszystkich sił, ale nie przynosi to upragnionych, oczekiwanych efektów. Otóż wtedy, gdy pali się papierosy, nie używa się ochrony przeciwsłonecznej, nie dba się o zdrowe odżywianie i generalnie zdrowy tryb życia, czyli wysypianie się, aktywność fizyczną, picie wody, odstresowanie się i tak dalej.
To wszystko są naczynia połączone i wpływają na stan skóry u niektórych w mniejszym, u niektórych w ogromnym stopniu. I jeśli chcemy dobrze zadbać o skórę, to pierwszą zasadą powinno być <laughs> przede wszystkim nieniszczenie jej. Tak, są osoby, które tak robią i wyglądają super i mają piękną skórę, zdarzają się takie organizmy, ale rzadko. Poza tym, jak zrobią morfologię krwi za dziesięć piętnaście lat, to wtedy się okaże, jak to jest z tym zdrowiem. Także tak, jeśli film Wam się spodobał, to zapraszam Was do subskrypcji, zapraszam też na mojego Instagrama i to wszystko na dziś. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Buziaki!